Celem projektu, który dzisiaj inaugurujemy, jest odkrycie i opisanie historii Polaków, którzy narażali własne życie, ratując swoich żydowskich sąsiadów. Zwracamy się zatem w stronę drugiej wojny światowej, w stronę historii z lat tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego i inaugurujemy ten konkurs w momencie nieprzypadkowym, mniej więcej miesiąc po beatyfikacji rodziny Ulmów, a finał tego konkursu przypadnie już w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, który został ogłoszony Rokiem Ulmów i jest zarazem rokiem, w którym będziemy obchodzili osiemdziesiątą rocznicę śmierci Józefa i Wiktorii Ulmów oraz ich dzieci. Rodzina Ulmów symbolizuje tysiące Polaków, którzy ryzykowali życiem własnym, życiem swoich współmałżonków, życiem swoich dzieci po to, aby ratować ludność żydowską, po to, aby im pomagać. I Ulmowie są zatem tylko symbolem. Z Małopolski chcemy przywoływać postaci tak znane jak choćby rodzina Baranków z Siedlisk, która została zamordowana w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, czy mniej znane, ale przypominane między innymi przez Instytut Pamięci Narodowej rodziny Kucharskich i Książków zamieszkałych w okolicach Kozłowa, zamordowanych przez Niemców w styczniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Ale patrząc na Polaków, którzy wspierali ludność żydowską, Polaków z Małopolski, chcemy także sięgnąć pamięcią do Tadeusza Pankiewicza i Apteki pod Orłem. Zatem w tym konkursie zadaniem uczniów, którzy będą brali w nim udział, będzie przypomnienie tych historii, które już zostały zbadane, które już zostały opisane, ale także takich historii, których nie znamy. Jednym z założeń tego konkursu jest to, że być może dzięki działalności młodzieży, która weźmie w nim udział, uda się odkryć nowe, nieznane przypadki, nowe, nieznane historie, nowe, nieznane życiorysy Polaków, którzy ratowali Żydów. W Instytucie Yad Vashem upamiętniono około sześć tysięcy dziewięćset Polaków, którym przyznano honorowy tytuł Sprawiedliwy wśród Narodów, Narodów Świata. To daleko nie wszyscy. Wiemy, że tych ludzi, którzy ryzykowali życiem własnym i swoich rodzin, było znacznie więcej i ich chcemy w toku tego konkursu przypominać, im chcemy poświęcać swoją uwagę i chcemy odkrywać nowe historie związane z tym fenomenem z lat drugiej wojny światowej. Gdybyście Państwo zwrócili uwagę na upamiętnienia realizowane między innymi przez Instytut Pamięci Narodowej, na tablice pamiątkowe, na groby, odnawiane groby tych Polaków, którzy zostali zamordowani za pamięć, za pomoc Żydom, zwrócicie Państwo uwagę, że ta pamięć na tych nagrobkach jest symbolicznie oznaczona nie tylko znakiem krzyża, ale także orła białego, dlatego że ta działalność, która zmierzała do pomocy ludności żydowskiej, była jedną z misji Polskiego Państwa Podziemnego. Wpisywała się W aktywność instytucjonalną nie tylko rządu na uchodźstwie, ale zwłaszcza jego agend w kraju, czyli właśnie Polskiego Państwa Podziemnego i to w polskim, przy Polskim Państwie Podziemnym, na okupowanych przez Niemców terenach polskich, jako jedynych w całej Europie, powstała zinstytucjonalizowana forma pomocy, jaką była Rada Pomocy Żydom, kryptonim Żegota. Szanowni Państwo, laureaci będą startowali w dwóch kategoriach, czyli szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Zakładamy, że organizatorzy konkursu będą mieli także możliwość przyznania wyróżnień specjalnych, a ogłoszenie wyników konkursu jest przewidziane na, w czasie uroczystej gali finałowej dwudziestego marca przyszłego roku, a więc kilka dni przed Narodowym Dniem Pamięci Polaków ratujących Żydów. Na koniec chciałbym bardzo serdecznie podziękować Jego Ekscelencji arcybiskupowi metropolicie krakowskiemu Marku Jędrasze-, Markowi Jędraszewskiemu, Jego Ekscelencji biskupowi diecezji tarnowskiej Andrzejowi Jeżowi oraz pani Wandzie Półtawskiej za to, że objęli ten konkurs swoim patronatem, co ma dla nas znaczenie ogromne.
Dzień dobry, bardzo serdecznie witam wszystkich tu zgromadzonych. Witam bardzo gorąco oczywiście pana dyrektora, czcigodnych księży, szanownych nauczycieli i was, droga młodzieży. Z ogromną radością staję tu dzisiaj przed wami, mówiąc, jak bardzo ważny jest ten konkurs nie tylko dla mnie, ale myślę, że przede wszystkim dla was. Konkurs młodego dokumentalisty pod hasłem Bo ratujemy życie jest według mnie szansą dla uczniów szkół podstawowych siódmej i ósmej klasy i dla uczniów wszystkich typów szkół ponadpodstawowych. Jest szansą do poznania dziejów wspaniałej, pięknej rodziny Ulmów, małżeństwa Józefa i Wiktorii oraz ich siedmiorga dzieci. Dla młodych Polaków to wzór postępowania ludzi przede wszystkim wiarygodnych, którzy nie tylko codziennie żyli Słowem Bożym, ale także nie zawiedli w godzinie próby. Ratowali życie bliźnich, nie patrząc na zagrożenie śmiercią. Taka jednoznaczna postawa, bez wątpliwości wywierająca dobro, wynikała z ich miłości i wierności Bogu. To dzisiaj bardzo rzadka postawa, a dla nas naprawdę istotna, bo pokazuje ludzi niesamowitych, gigantów wiary i człowieczeństwa. Błogosławiona rodzina Ulmów to taki istotny przykład, jak Polacy podczas drugiej wojny światowej Zareagowali na zaplanowane ludobójstwo przez Niemcy hitlerowskie, ludobójstwo narodu żydowskiego. W tym naszym konkursie zapraszamy wszystkich młodych ludzi, młodych Polaków do odkrywania wyjątkowej, pięknej, bohaterskiej karty narodu polskiego, który na skalę największą spośród wszystkich narodów europejskich ratował życie Żydów i tu w Polsce za jakąkolwiek pomoc ofiarowaną Żydowi groziła śmierć nie tylko tym, którzy udzielali tej pomocy, ale także całej rodzinie. Chcemy bardzo, żeby głosem młodych ludzi dokonało się wyjście z cienia tych, którzy ratowali prześladowanych Żydów, ale również tych, którzy zostali uratowani. Chcemy przypomnieć znane powszechnie sytuacje, opisując je raz jeszcze, ale opierając się na źródłach, ale także zapraszamy wszystkich uczniów do odkrycia historii, które znajdują się jeszcze w zasobach domowych archiwów, w opowiadaniach waszych dziadków, pradziadków. Ujawnianie tych historii powierzamy dzisiaj jako wielkie zadanie wam, młodzi ludzie, wszystkich małopolskich szkół i proszę wszystkich ich dyrektorów i nauczycieli o zainteresowanie uczniów tym właśnie konkursem. Pragnę bardzo serdecznie podziękować za patronaty księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego i księdza biskupa Andrzeja Jeża. Ogromnie cieszę się z obecności i merytorycznej opieki księży dyrektorów Wydziałów Katechetycznych Kurii Diecezji Krakowskiej i Diecezji Tarnowskiej, czyli księdza Konrada Kozioła i księdza Andrzeja Jasnosa, którzy są również współorganizatorami konkursu. I pragnę podkreślić, że konkurs Bo ratujemy życie zakończy się w przededniu osiemdziesiątej rocznicy mordu na siedemnastu osobach, na dziewięcioosobowej błogosławionej rodzinie Ulmów i ukrywanych przez nią ośmiorgiem Żydów, a także przed zaplanowaną peregrynacją obrazu błogosławionej rodziny Ulmów po Małopolsce. Na konferencję kończącą ten konkurs przyjął zaproszenie ksiądz postulator procesu beatyfikacyjnego, ksiądz Witold Burda. Jestem przekonana, że jego obecność i jego świadectwo będzie dla nas prawdziwym uwieńczeniem tego pięknego konkursu. Na koniec pragnę jeszcze wyrazić przekonanie, że odkrywanie naszej historii i propagowanie pięknych postaw Polaków podczas drugiej wojny światowej przyczyni się do upowszechnienia prawdy o czynach Polaków, którzy byli gotowi oddać życie za bliźnich, bo wypełniali swój obowiązek chrześcijańskiej miłości bliźniego, nakaz religii katolickiej. Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Kurator, drogi Panie Dyrektorze, czcigodny Księże. Drodzy Państwo, ten konkurs jest okazją, sposobnością do tego, żeby się dużo dowiedzieć, żeby poznać historię, nie tylko tą, którą możemy gdzieś zaobserwować, doświadczyć w podręcznikach, ale przede wszystkim tą, która jest jakimś doświadczeniem z naszych domów. Zastanawiając się nad tym konkursem, jakie może być jego przesłanie, przede wszystkim chciałbym podkreślić, że powód ratowania Żydów, tych ludzi był jeden. To był powód wynikający z ich wiary. Powód, który możemy, który możemy odczytać w Ewangelii Świętego Jana, że nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół swoich. Drodzy Państwo, mamy piękny przykład wielu ludzi, którzy ratowali Żydów zupełnie bezinteresownie, nie oczekując nic w zamian. Mamy piękne przykłady kapłanów, którzy w naszej archidiecezji poświęcali wiele, ryzykowali swoje życie, aby ratować Żydów. Mamy wspaniały przykład znany świętej pamięci księdza biskupa Albina Małysiaka, który zapytany kiedyś, czy nie bał się ratować Żydów, tutaj niedaleko stąd, w zakładzie Helclów, odpowiedział: ja się zastanawiałem, gdzie ukryć tego człowieka, jak go ratować. Nie mogłem koncentrować się na tym, czy sam zginę, czy przeżyję. Moi drodzy, przykładów może nieraz nieznanych albo znanych tylko w lokalnej społeczności jest bardzo wiele. Ja wspomnę księdza Franciszka Mirka z Nowej Góry, który był przykładem człowieka, który ratował Żydów zupełnie bezinteresownie. Sytuacja dramatyczna, kiedy w ukrywającej się rodzinie Żydów rodzi się dziecko. I rodzice zastanawiają się, co zrobić, bo to było jasne, że dziecko będzie płakało, że będzie mogło zdradzić to miejsce, a ksiądz przenosi to dziecko w zwykłym kartonowym pudełeczku i przekazuje do ludzi, którzy dali dom, a później oddali uratowanym rodzicom biologicznym. Moi drodzy, tych przykładów jest bardzo wiele. Myślę, że właśnie tak jak pani kurator mówiła, warto zapytać dziadków, pradziadków. Ja pamiętam z rodzinnych rozmów, kiedy moja mama opowiadała, że u nas w Krakowie, na Podgórzu, na strychu byli Żydzi, którym okazywano miłosierdzie. Niestety później musieli iść dalej i wojny nie przeżyli, ale tych znaków miłości człowieka do drugiego człowieka ze względu na miłość do Boga jest bardzo wiele. Zachęcam wszystkich, żeby wziąć udział w tym konkursie i przede wszystkim, żeby zacząć od rozmowy ze swoimi bliskimi, z dziadkami, z rodzicami, Do rozmowy ze swoimi proboszczami, księżmi, z ludźmi, którzy mają wiedzę na temat lokalnej społeczności, a możemy naprawdę wiele dowiedzieć się o pięknych przykładach miłości bliźniego.
Kiedy pani kurator zaproponowała także i współpracę, tak zacząłem się zastanawiać, co ja osobiście wiem tak naprawdę o tych, którzy także z moich stron właśnie w tym czasie drugiej wojny światowej uczynili drugiemu człowiekowi. Jak usłyszeliśmy w homilii podczas beatyfikacji Ulmów, stali się tymi Samarytanami dla tych, którzy tego potrzebowali. I tak miejscowość Dobrocierz, zapewne nikomu wiele to nie powie. Parafia Wojakowa, z której pochodzę, również zapewne dla wielu osób też nie będzie wielką miejscowością, o której cokolwiek słyszeli. Gmina Iwkowa, która, do której należy miejscowość Dobrocierz i Wojakowa, są tymi miejscowościami, które także i w tym czasie mają tych Samarytan właśnie drugiej wojny światowej. Papież Franciszek mówi o świętych sąsiedztwa. Również i rodzina błogosławionych Ulmów, ona została tak określona jako ci z sąsiedztwa, którzy właśnie osiągnęli tą świętość, stali się błogosławionymi. W naszych miejscowościach, również i w mojej, kiedy to właśnie przygotowując się także i do dzisiejszej konferencji, znajdują się osoby, które tak po prostu z potrzeby serca, także i z wynikającej wiary, która ich życie cechowała, pomagali drugiemu człowiekowi. Niektórzy z nich zostali odznaczeni, jak choćby Stefania Tadeusz Zapiórowie, którzy przez trzy lata chronili trójkę Żydów, którzy ocaleli w trakcie drugiej wojny światowej właśnie dzięki tylko i wyłącznie temu, że tak po prostu z czystego serca i potrzeby dla drugiego człowieka ochronili ich życie. Wyzwalać w człowieku miłość, ów właśnie bezinteresowny dar z własnego ja na rzecz innych ludzi. To dom Ulmów stał się miejscem świętości sąsiedztwa. To usłyszeliśmy podczas beatyfikacji tej rodziny. W naszych środowiskach, tej ziemi tarnowskiej, która przez świętego Jana Pawła drugiego była określona miejscem świętych i błogosławionych, ziemią świętych i błogosławionych, którzy zostali wyniesieni także i do chwały ołtarza, choćby błogosławiony ksiądz Roman Sitko, który oddał swoje życie w trakcie drugiej wojny światowej, ale w naszych sąsiad- u naszych sąsiadów, także i w naszych domach rodzinnych zapewne mamy te osoby, które są godne upamiętnienia właśnie przez tą ich naturalną potrzebę pomocy drugiemu człowiekowi, ale także i tego Docenienia ich poświęcenia, żebyśmy my również mogli żyć w takiej ojczyźnie, w której możemy kształtować, ale także i podążać tą drogą ewangelicznych rad. Byśmy kiedyś, także i razem z błogosławioną rodziną Ulmów mogli powiedzieć, że nie uczyniliśmy wiele, ale uczyniliśmy bardzo dużo dla drugiego człowieka. Dlatego jeszcze raz zachęcam do tego, żebyśmy nie poprzestawali na tym, że inni może mają jakieś doświadczenie, wiedzą o swoich bliskich. Rozglądnijmy się w swoim środowisku, tak jak ja rozglądnąłem się i okazuje się, że także i w tych małych miejscowościach, tam gdzie się wydaje, że wojna nie wyrządziła jakichś szkód, są te osoby, które są godne upamiętnienia, a chyba też jako spadkobiercy mamy ku temu nie tylko prawo, ale także i obowiązek, aby oni nie zostali zapomniani. Bardzo dziękuję.
Wszelkie informacje na temat projektu będą pojawiały się na stronie Kuratorium Oświaty w Krakowie w odrębnej zakładce pod tytułem Polacy ratujący Żydów oraz na stronie internetowej oddziału I P N w Krakowie. Zadanie konkursowe polega na napisaniu reportażu jako pracy indywidualnej poświęconej wybranej osobie lub osobom, na przykład rodzinie Polaków ratujących Żydów, na terenie okupowanej przez Niemców Polski w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć.